Zagramy sobie w Brawl Stars. Dobra. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście, jaką następną grę, jaką, jaką następną grę. To jest Carl. Chyba go zabiję. Chyba że nie wiem, co on odwala. Nie jest. Oj, prawie, prawie, prawie. Prawie nie dorzuciłem. O, o. Idealnie w dwójkę się zebrał. Dobra. Rzucimy głowę. Dobrze. Leżę. Dwóch już zabiłem. Czy tam Penny by się przydało zabić? Ojej. dwieście H P mam. Mało. Jak daleko. Au. Prawie zdechłem. Ła. Ja myślałem, że może przetrwam. A też jedną grę rozegramy. Może by się, może byśmy zrobili teraz wina, zobaczymy. Dobra, mamy tam Bo. Możemy go spróbować przeatakować. Dostał tam trochę, ale nie za dużo. O, ktoś ma mega... O, zabity, dobra. Idzie tu Bo. Ojej, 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 ojej. Bo mnie zabije. Au, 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 au. Dobra, zabiję tego Bo. Dobra. Teraz zabiję tego Bo. Dużo nie brakowało. Dobra. Boję się, że on będzie... Dobra, siódme miejsce. Aj. Szkoda. Ósme. Dobra. To by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Tak więc do zobaczenia w następnym. Elo.